Mama do tego pistolety.
Chodź. Idzie Wojtuś, idzie.
Nie patrzysz!
A!
Pójdą.
Gdzie idzie, gdzie?
Dom, tam, tam.
Idzie, idzie, idzie. Idzie Wojtulek, idzie. Ło! Wstaje. Wstaje Wojtuś? No wstaje. Wstaje Wojtuś.
Idę spać, bo już noc.
Idzie Wojtulek, idzie, idzie. A kuku? A kuku? <laughs> Leci, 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 leci. No. No gdzie? Tu jest sznureczek, tak? Oj, sznureczek, oj, sznureczek, zaraz go złapię. No wstajemy. Wstawaj. Chodź. Opsa. No, wstajemy. Nie ma siły. O! No, idzie, idzie, idzie do Edyty. Idzie Wojtuś. Leci. On leci normalnie. Nie dam, nie dam sznureczka, nie dam, nie dam, nie dam, nie dam, nie dam. A. A. No jest sznureczek, muszę go dotknąć. Mam sznureczek? A Wojtuś, a zrób papa. Papa. Papa.